Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Kris Rolnik się wybrał. Prawie że równo, to nieważne. Co się tutaj dzieje? Pokażcie, bo teraz kamerę przestawiłem, żebyście widzieli. Może się uda, że coś będzie widać. Najrozsądniej byłoby ją zamontować gdzieś na gruberze. Ale najrozsądniej na masce. Ale to może być huk, bo Kubuś burczy. No i co tutaj się dzieje? Dzięki temu, że ten gruber jeździ z przodu, on tam sobie podrywa więcej tych samosiewów. Równa. Przybrałem sobie kos tą stronę. No to już prawie, że ten klin tu załatwiłem z uwrocia. I wychodzę na prostą. Tu są też kamienie i muszę jeździć. Jeżdżę ósemką, bo tu już jest inny rodzaj gleby. Ta gleba już tutaj najcięższa w gospodarstwie. Zobaczymy. Jakieś wapno też tu poszło z jesieni. Jeszcze. Tu już jakaś droga po niemiecka, tak idzie. Ile tu już tych kamordolców się nazbierało i cały czas się wyciągają. Ojciec się drze, ale wiecie, agromasz ma resory, to on jak już złapie, jest cięższy, to się nie poddaje, chłopina wyciąga te kamienie, o. Zobaczcie, głupim gruberem. No i teraz podejdę szybko do grubera i powiem, czego tu brakuje i co tu się może stać. Brakuje tutaj na tym moim rozwiązaniu, jest wieżyczka, jest super, jakiś wałek, żeby był na podparcie przodu. Druga sprawa, z tyłu zamontowałem koła, tak jak było kiedyś przywieziony. Tu są koła podporowe, żeby jakoś tak mniej więcej dało się to ustalić w ogóle jakąś taką głębokość, bo tak bym go ładował za głęboko. Koła kołami. Druga wada jest taka, że jak te łapa jest obrócona w tą stronę, to nam działa zabezpieczenie. Ja tutaj go wbiłem do śruby z powrotem, bo może będę słyszał jakiś chrup. No i teraz widzicie, urywa się kołek. Nie wiem, czy to jest widoczne, to nawet 3-4 mm. I mamy zaparcie o ramę. No i co w takim bądź razie się dzieje? Wszystko dostaje plus po tyłku, bo tak jak byłoby dłuższe to na przykład, no też by nie, ale tak, żeby było to bardziej wystawione do przodu, no to nie ma możliwości zamontowane jest z tyłu, bo nie są nie w tym miejscu. Część może by się udało, żeby przedłużyć i one by były ten i wtedy tak. No ale wadą też takiego rozwiązania może być, że jakby to było tutaj i I w koło. No i wiadomo, jak ona długa, to trzeba to pomierzyć, czy by czasami się nie ładowało w koło. Można byłoby też wyeliminować to poprzez przedłużenie tej punktu zaczepu. Wieżyczka wieżyczką, to dłuższe cięgno i problem rozwiązany. To musiałoby być dalej wysunięte, załóżmy 20-30 cm. Ja nawet nie wiem, czy to nie byłoby lepsze rozwiązanie, by to było dalej wysunięte, a z tego względu, że to jest za blisko ciągnika. On jak byłby dalej, to byłoby lepiej. Te 30 cm lepiej by się podpinało i tą ziemię, którą kotłuje, nie rzucałby na traktor. No, także tak to wygląda front gruber Krisa Rolnika. <laughs> Z tyłu talerzuwa, kamera na głowę, jakiś tam krótki, krótki film. No mam nadzieję, że na tej zbliżonej że na tym zbliżonym tym będzie coś widać. No gdzieś tu miałem, wyciągnąłem kija, widzicie, chciałem na warsztacie przy remoncie John Deere'a, to bym coś tu może obwinął tego patyka i bym nawet takie miałem do John Deere'a taką opaskę i może też by tutaj sklepał, no. Ale ja się wystawi, trudno tam. Z tej strony będzie wam komputer przeszkadzał. No tak mniej więcej. No jeździmy 9,7 na godzinę. Tam jeździłem trójką, tam gdzie ten to dwójką pod górę, gdzie ma być rzekomo groch. No i widzicie, on tutaj sobie bardziej to rozrywa. Widać, że jest krzywo jeszcze. To jest bardzo ciężka ziemia, jeśli chodzi do uprawy, do rozrzucenia jej. Czy teraz jak jest agrotom, to już nie jest taka ciężka. Wcześniej sobie pomyślcie, że tutaj jakaś glina i jakieś siewy z jesieni to po prostu katorga. No i jeszcze jedną wadą jest taką, że przydałoby się to robić uwrocia przynajmniej na 8 razy. Choć ja nie uważam, że to za wadą, no niektórzy powiedzą, że to jest wada, ale im równiejsze uwrocie dla mnie, tym jest lepiej potem do koszenia na przykład. Także ja uważam za zaletę takie nawet 24 metry, czy tam ileś wychodzi. Tak, 24 metry to nie jest wcale jakoś nadzwyczajnie dużo, bo ja kombajnem i tak robię na 5 razy, czyli na 25 metrów.
No to zaraz gdzieś ciągnik stoi, a zaraz coś, jakieś krzaki, drzewa, nie, nie, nie. Im szerzej, tym lepiej, także tutaj im szerzej się uprawia, to uwrocie dla mnie też jest lepiej. Agregatem jak tutaj robiłem pod pszenicę, to chyba na 4 razy na 20 metrów jechałem, jakoś tak. Wiem, że dosyć szeroko tutaj było robione. Dziadek gdzieś tu ścieżki robił. Nie wiem, czy trafił, czy nie trafił. One dla mnie były widoczne, ale wiecie, no to dla mnie widoczne, jak ja jestem na polu 10 razy, no to ja już je nawet z głowy, a pamiętam, ja do tej pory je widzę. Chociażby z tego względu, że jest to płycej, czy głębiej jest widać, gdzie ten ślad mniej więcej jest. No. I tak to wygląda z tym przednim gruberem. Tutaj właśnie muszę uważać na tej drodze. No choć to jest płytko, tutaj nawet taki kamień by się zaczepił, to albo podbije, bo ma na tuzie na tych pływających tych, albo po prostu utnie tą śrubę, zeprze się o ramę, no i tyle. Także to jest taka wada tego mojego rozwiązania, ale na takie płytkie te 7 czy 8 cm jak najbardziej. O, tutaj jeszcze można coś pogłębić, ale słyszycie, jak Kubuś na ósemce tu jęczy? To już inna gleba, tam to jest piach. A tamten piach robiłem tam, o jak te drzewa, między drzewami ten las, o to tam się Kubuś wczoraj spinał. Naprawdę, to tak nie wygląda na kamerze, ale to jest... Ale jest po co się tam wspinać. No. No i uważam, że dzięki temu rozwiązaniu troszkę tą ziemię robię jakieś tam przerwanie, ciut głębsze na jakiś tam opad wody. Może będzie ta się lepiej wnikała ta woda, jeśli w ogóle przyjdzie. A jak nie przyjdzie, no to troszkę więcej tych samosiewów może, bo wiecie, to tam te redlica jest taka sercowa i ona troszkę więcej jakby większą powierzchnię i wysadza tutaj, no. Im więcej tych łap, tym byłoby lepiej. 10 byłoby optymalnie, tylko z drugiej strony nie wiem, czy on na 10 tutaj nie jęczałby. Coś mi się wydaje, że jednak nie byłoby mu łatwo, bo tak talerzówka przynajmniej 110-120 koni potrzebuje. Przynajmniej 3-metrowa.
Druga sprawa, taki gruber na pewno by potrzebował z 50-60 koni na te 8 cm. No to tak mi się wydaje, że byłoby ciężko. Także znowu się kłania ciągnik 200-konny pod moje rozwiązania. Ale nie mamy 200-konnego i jedziemy tym, co jest. No. Mijamy trochę tutaj tą. Ogólnie tutaj te pole trzyma wilgoć, to jest takie... Tu nawet niewiele się kurzy. No wczoraj na tym piachu to była taka zadyma, że aż kolega jechał, mówi, co to tam się pali za tobą? O! Ja mówię, nie, robię. Także tutaj te pole trzyma wilgoć, bo ono jest taką ciężką glebą. Tu właśnie są te odcinki gliniaste i no i zobaczymy, jak to bezorkowo wyjdzie. Może coś sprowadzę tutaj, żeby w tym polu porobić. No dzisiaj jest tak ciepło, że naprawdę przydałoby się jechać do tego rzepaku z tymi odżywkami. Ja mam nadzieję, że ja mam wszystko. Znaczy jak nie mam nawet odżywek, to nic tam. Trochę talerzówkę wcześniej sobie kładę. Powinien ją później położyć, ale wtedy jak ją położę, to łatwiej mi się wyrównuje tego. No jak miałbym z przodu wałek, to byłoby lżej dla mnie, no z tego względu, że dałbym sobie napływającą z tyłu koła podporowe, załóżmy, cyk, i on by się opierał na wale i ja bym nie musiał go regulować, tak? Pstryknąłbym wajchą, docisnąłbym, a tu jak zrobię docisk, to go przełamuję w tamtą stronę i przebieramy kołami. Także te ślaczki, takie sypanie się, to gdzieś w tej medze się sypie, nie wiem, po tych bokach, po tym wszystkim. Szukam, gdzieś mniej więcej widzę i jakoś tam pianki staram się dawać, ale to wszystko wypycha. Tam jakby czegoś ewidentnie brakowało, jakieś klapki od środka, gdzie ten przedni bęben chodzi od APS-u i on tam najwięcej wyrzuca, no bo w drugim nie, bo już są łożyska. Znaczy nie jak bęben chodzi, przepraszam, tam jak ta dźwignia jest od <clears throat> regulacji wysokości klepiska, to tamtędy się właśnie wysypuje. No i tu jest moja ścieżka, ona jest jeszcze widoczna. Także jakbym chciał poprawić, to bym jeszcze mógł coś zrobić. Ale że będzie bezorkowo, to mi się wydaje, że tutaj nie ma co poprawiać. No i na pewno taki zabieg troszkę wniesie to, że będzie delikatniej, równiej. No teraz wam pokażę, <clears throat> jak miniemy tą strefę niebezpieczną.
Przykitujemy obrotów. O! Tak wczoraj mniej więcej jeździłem. I jeszcze głębiej szło to wszystko. No to zobaczcie sobie, jak on tutaj to kotłuje trochę tą ziemią. Jak on tutaj sobie kotłuje. 1800 obrotów. No ale ja ze względu na te kamienie to tam około 10 staram się jeździć i więcej nie chcę przekroczyć. Znacie te, nie? Ja nie wiem, za to powinni chyba wsadzać do więzienia po prostu. Cały czas do siebie i do siebie i do siebie i do siebie i do siebie. I do siebie i do siebie i... Nieważne, że potem tam nic nie rośnie, bo sama martwica, sama glina. Granica musi być. Słupki wbite, z nawigacji zrobione, nie? Widzę, że dalej brakuje. Jakoś taka chyba to jest po prostu mentalność ludzka z tym odorywaniem do siebie, bo to jest ja jednego roku w tą, drugiego roku w tą. A jak ja robię jakąś bruzdę, to jakąś normalną, a nie jakąś po kolana. No. No jak spadnie deszczyk teraz, to troszkę właśnie chciałem to przyjechać, posuszyć, żeby to było na teraz, kiedy jest jeszcze temperatura, póki nie ma opadu, to właśnie chciałem, żeby w jak największym stopniu się to wycięło, żeby tych samosiewów <clears throat> o, albo też tak mogę zrobić, rzucić tu sobie grubera, później poziomować. No mówię, no. Kiedyś sobie miałem ten pomysł z tym gruberem, ale myślę, a coś tam właśnie nie mogłem ten. A, mówię, a daj sobie pan spokój. No ale teraz tak myślę, co będę się poddawał. Dobra robota, mówię, pod groszek na tej szóstej klasie te 10-12 cm, jak zamiesza ziemię, żeby się fajnie wsiał, mówię, przecież wystarczy. Tutaj na podrównanie, o, tu mamy ścieżkę. Tutaj na podrównanie też wystarczy. No mówię, zawsze to coś tam grzebie ta łapa <clears throat> głębiej niż talerzówka. Przy tej prędkości już te dołki zasypuję sobie spokojnie.
Około 10 na godzinę. No i tak, przydałaby się 4-metrowa talerzówka naprawdę. Bo mi się wydaje, że Kubuś już chyba ma na tyle mocy, żeby sobie z taką 4-metrową około 12 na godzinę poradzić. <clears throat> Tylko tak, taka półzawieszana z wózkiem, to se ojciec z nią nie poradzi, a tak zawieszaną zawsze, zawsze tam. On akurat nie wiem dlaczego, ale lubi talerzować, bo mówi, a nie muszę się oglądać, nic się nie zapycha, ani nic. Także jakby 4-metrową na wózku, wiecie, podnieść wózek, opuść wózek, no to już nie byłoby łatwiej. Znowu 4-metrowa zawieszana, 2,5-tonowa, no to przynajmniej woda w kołach i tonę balastu z przodu. Tak mi się wydaje. No i już się zaczyna wiatr obracać na moją niekorzyść. Bo tak trochę patrzę na monitor, trochę patrzę na to. No, wiem, że krzywo, dobra, wystrzelę sobie na zero, to już nie jest takie ważne, <clears throat> czy to jest metr w tą, czy metr w tamtą gdzieś na długości. Ale z perspektywy tutaj jeszcze takiego myślenia o międzyplonach, zobaczcie, jakie to byłoby też niegłupie. Jakie to byłoby niegłupie, jakby wprowadził taki siewnik, nie wiem, 3 na <clears throat> przód pod grubera, prędzej bym powiedział, że bardziej by się go opłacało gdzieś tu na talerzówce pomiędzy dwoma rzędami wprowadzić te rury. To chyba by bardziej było logiczne. Ale że nie mam takiego siewnika, to się nie będę zastanawiał, bo rozsiewaczem też wcale nie jest źle. Nasypiemy ile chcemy, mniej więcej jak trafimy, to jest dobrze. No, także tak to wygląda. Wiecie, rozsiewacze na groszek lata na 21 metrów, to jest kurde 12 na godzinę, 15 minut poszedł. A jak <clears throat> znowu jakieś zboża, dawkuj, kręć, to następny ciągnik zaraz z czymś, z nasionami, ze wszystkim. Kto to będzie woził? Kto to u mnie będzie woził? A, jeszcze nie powiedziałem o jednej wadzie tych kółek. Okazuje się, że jak się tutaj głębokość zmieni, tak nim trzepie tym gruberem, to one po prostu biorą i się <clears throat> najprawdopodobniej się wkręcają. Wczoraj tak miałem, mówię, co on tak ciężko idzie, ty? No przecież wychodzę, kółka, sprawdzam, no są. No ale potem sobie pomierzyłem Wysokość tutaj tych kółek. No to się okazało, że się jedno się wkręciło, drugie się wykręciło i tak mi szedł krzywo. Ja mówię, co mi tak na jedną stronę idzie za głęboko? Także tam by trzeba było, jeśli miałby takie rozwiązanie <clears throat> u mnie występować, tam by po prostu trzeba było <clears throat> wziąć i wiecie, wywiercić otwór, wyciągnąć te kółko, a nawet nie trzeba wyciągać, ale wywiercić otwór, przyspawać nakrętkę. Mam takie właśnie fajnie drobnozwojowe i gdzieś śruby z nakrętką dwunastką przyspawać i wiecie, i dwie nakrętki na kontrę i no bo tak ustalimy raz, no to mniej więcej już jedziemy. A zaraz sobie wyjdę sobie zobaczyć ten, czy to się coś nie zmieniło, bo widzę, że też mi się wydaje, że coraz głębiej ja jadę. No dobrze, jak ma to delikatne chociażby podparcie. <clears throat> No i tutaj trzeba zwalniać. Tu są coraz większe byki, a największe gdzieś tam na dole są. O, już coś tam przetworzył. Już coś tam se przetworzył, było słychać, że coś strzelił. No i tak sobie tu Chris zasuwa ze swoim pomysłem front gruberem. <clears throat> No i jeśli mi się uda załatwić bezorkowca na te swoje tutaj zasiewy pod kukurydzę, no to spróbuję wtedy, jak już będę miał 100% pewność, to spróbuję tutaj te jeszcze łapy założyć z tego, z głębosza, bo ta rama tak też jest setka. Szkoda, że tamta była 80. No i może bym coś tutaj popróbował, bym przyjechał po jakimś opadzie, jakby był. Przyjechałbym tutaj chociaż po uwrociach, chociażby na te dwie łapy. Ja wiem, że to jest mało, ale zawsze gdzieś tam ta woda już by tutaj na tych zbitych rogach, na tych zbitych uwrociach, akurat te gleby bardzo łatwo jest zagęścić. Na tych zbitych rogach, na tych uwrociach. Chociażby dwie łapy. Można też te łapy, patrzcie jak się kurzy, że już gubię drogę. Można by było, wiecie, <clears throat> dwie, jedziemy tak. No zaraz się może zatrzymam, pokażę, o co mi chodzi.
Da się to, wiadomo, że to jest bardziej czasochłonne, paliwochłonne, ale dałoby się to rozwiązać w ten sposób. Mamy dwie łapy, załóżmy ustawione na 1,80 m. To jest nasz jeden przejazd. A potem jedziemy tą na środek i tu. I wtedy mamy co 90 cm. O, to wam chciałem powiedzieć. Także mam nadzieję, że kamera jest włączona. Pozdrawiam was ze słonecznego Dolnego Śląska. Śnieg powoli się topi. Także już chyba powoli puka do drzwi. Pozdrawiam.